Witajcie. Tak jak obiecałem, tak robię. Czyli porównanie tych czterech modeli Kyrie. Obiecałem, że jeśli osiągnę 1000 subskrypcji, to taki odcinek się pojawi i pojawia się właśnie teraz. Będziemy porównywać Kyrie 7, Kyrie S2 Hybrid, Kyrie 6 i Kyrie 3 Low, czyli wszystkie cztery najnowsze modele od Kyrie Irvinga. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie zostawić subskrypcję, polubić ten film i skomentujcie, które z tych Kyrie są wasze ulubione i które wy byście wybrali. W takim razie zacznę. Najnowszą ze wszystkich modeli Kyrie z tej rodziny są oczywiście Kyrie 7, potem Kyrie hybrydy, potem Kyrie 3 Low i najstarsze są Kyrie 6. Ja po prostu nie będę tutaj przyznawał punktów, będę tylko mówił, który z pięciu kategorii jest która para butów zwycięzcą. Nie szukamy tutaj wygranej, tylko po prostu takie porównanie to ma być butów. Nie będzie tutaj zdecydowanego zwycięzcy. Mam nadzieję. <laughs> Nie powiem. Cena do sztosa. Jak wiemy, te trzy pary są tej samej ceny, te są tańsze. Jeśli chodzi o sztosowatość CW, to tak. Tutaj ten pak pierwszy tak mech, kolabo na razie żadnych nie ma. Tutaj najfajniejsze było What The i Best Of i te sashiko, co ja mam, trzy pary. Tutaj Hefty, All Star, to Blue Aqua, drugie to ze zwierzęcym printem na rzepie. No tak, nie było za dużo fajnych CW. Piątki wygrały z SpongeBobami. No. Tutaj to uważam za fajne, to sashiko i na razie chociaż te, co Kyrie ma w nich grać w tych strojach City Edition Brooklynu, to niebieskie, tych niebieskich takich, no to to jest sztos, powiem wam, że sztos. Może nie każdemu siedzi, ale mi by mi usiadło. Ja ostatnio mam fazę na niebieski kolor i jakoś tak mi wszystko siada. Zresztą zobaczcie, niebieskie, niebieskie wstawki, tu też trochę niebieskiego, o, tu też trochę niebieskiego. Niebieski u mnie prowadzi. A tak serio to u mnie kolory to jest zmienna taka, co mi danego dnia siedzi, to no. Więc cena do sztosa Uważam, że dam punkt Kyrie 3 Low, ponieważ są trzy fajne sztosiki, buciki, dodatkowo są najtańsze i to zdecydowanie można je było kupić za 200 zł, więc dam im punkt. Tą kategorię ceny do sztosa wygrają Kyrie. Bez. One są zwycięzcami. Tutaj się coś wyświetli nad nimi wtedy. Kolejna kategoria, czyli trakcja. Jeśli chodzi o trakcję, to zwycięzcami byłyby tu Kyrie piątki. Ponieważ Kyrie piątki ze wszystkich Kyrie, które mam, mają zdecydowanie najlepszą trakcję. Jeśli chodzi o te, które mamy tutaj, to z żadnymi nie miałem problemu z trakcją. Wszędzie uważam, że trakcja jest bardzo dobra. Choć mogła być lepsza. Oczywiście, zawsze może być lepsza. Ja w tych butach na przykład grałem pół meczu w SpongeBobach, tych Patrykach, a drugie pół w tych, to w tych już była gorsza niż tamtych. Jeździłem w drugiej połowie w tych, no. Więc ja osobiście, to jest tylko moje oczywiście subiektywne zdanie, nie kompletnie obiektywizm, bo jak wiemy, to jak jesteś ciężki, jak się poruszasz i tak dalej, będzie warunkować to, jak dane zmienne wypadają. W mojej opinii najlepszą trakcję czułem w siódemkach. Mi najlepiej się kleiły do parkietu. Ja wiem, że niektórzy powiedzą, że ta trakcja jest dupy, że lepsza jest w hybrydkach, że w szóstkach to już w ogóle klei się do parkietu. No ja wam powiem tak, ja się w szóstkach ślizgałem. Ja wiem, że pewien geniusz powiedział, że to jest najlepsza trakcja i to jest już święte, a 1000 osób kupiło te buty i nie kupiło żadnych innych i nie ma porównania. Ale no i w mojej opinii, tak jak mówię, kompletnie subiektywnej, najlepsze mają Kyrie 7 i one wygrywają trakcję. Birds. No. Jeśli chodzi o amortyzację, to tutaj już bój praktycznie, ja w mojej opinii stoczyłbym między Kyrie 6 a Kyrie S2 Hybrid. Te dwa modele są na bardzo podobnym poziomie, ale minimalnie gorzej bym powiedział niż hybrydy i szóstki. Hybrydy mają jeden mankament, czyli ich zakładanie. Szóstki są spoko, naprawdę fajnymi butami są. Dużo bardziej je wolę niż piąteczki. Nie wiem, nie chcę, żeby wyszło tak, że jakichś butów nie lubię czy coś, bo wszystkie z tych Kyrie są naprawdę super. Są dobrymi butami w dobrej cenie. O, tak. Nie są wybitnymi, ale są dobrymi w dobrej cenie. Więc no, nie ma między nimi tak wielkich różnic. Ale jeśli muszę dać punkt za amortyzację, to dam zdecydowanie Kyrie. No może nie zdecydowanie, ale zdecydowanie z tych czterech to już tak, a z tych dwóch to już tak bardzo blisko hybrydom. Hybrydy dostają punkcik, jak widzicie wszystko <laughs> leci po jeden, poza szóstkami.
I naprawdę należy im się, bo no czuję w nich tą amortyzację tak chyba najlepiej z tych wszystkich butów. Choć jest to bardzo subiektywne, powtarzam to po raz enty. Teraz wygoda i tutaj leci punkt do Kyrie szóstek. Siódemki są mega wygodne, te też są bardzo wygodne, ale te mają tutaj jakoś tak najbardziej dopasowane do mnie poduszeczki przy Achillesie i bardzo mi siedzą, dlatego w tym meczu, o którym wspominałem, pierwszą połowę grałem w piątkach, bo są mniej wygodne niż szóstki i szóstki, jak mam zmęczone stopy i takie już wiecie, one lekko spuchną i tak dalej, to wolę założyć sobie szósteczki wtedy, bo są wygodniejsze. I dlatego punkt przyleci tutaj do szósteczek. Hybrydy, o Jezu, to zakładanie przez to to jest tragedia, więc no ja nie wiem, wziąłbym 0,5 w górę, ale no wtedy by były za długie. No, powiem wam, że ciężki temacik, ale wracając, leci punkt do Kyrie szóstek. Bum! Ostatnia kategoria została piąta, każdy ma po jednym punkcie. A piąta kategoria to ochrona rozklekotanych stawów. A przy okazji, przy ochronie rozklekotanych stawów przyleci waga, która oceni nam, który but jest najlżejszy ze wszystkich butów Kyrie. Mierzymy tylko, ważymy prawe buty. Siódemka. 398. Hybryda. No to chyba będzie ciężej. 468. 70 gramów różnicy. Szóstka. 485. I low? 421,20. No i moi drodzy, najlżejszym butem jest siódemka. Tego się nie spodziewałem, bo jednocześnie jest butem, no, podobnym wysokościowo do poprzednich. Myślałem, że low będzie najlżejszy. A tu całe życie człowiek się zaskakuje. Dlatego muszę częściej na odcinkach ważyć buty. A jeśli chodzi o ochronę stawów, to tak. Mimo że te dwa buty mają lepszą amortyzację, to przez to, że ten ma fajną trakcję, jest wygodny i fajnie owija mi stopę, lowy odpadają od razu. <laughs> Nie to, że są złe, ale odpadają z kompetycji. Kto ogląda porównania butów, zapraszam do innych porównań butów, tam zrozumiecie, dlaczego to mówię od razu o lowach. Tutaj, no, dostają punkcik siódemki, bum. I siódemki wygrywają całe starcie Kyrie.
Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Kolego, który napisał, bądź koleżanko, przepraszam, to nie było płci podanej, który zaproponowałeś odcinek. Mam nadzieję, że jesteś usatysfakcjonowany, szczęśliwy i że jeszcze jeśli masz jakieś propozycje na odcinki o tematyce porównań butów, to piszcie w komentarzach. Z miłą chęcią porównam Wam buciki, które są lepsze. Oczywiście moim subiektywnym okiem. Dobra, wielkie dzięki. Pamiętajcie jeszcze raz zostawić suba, skomentować i na razie cześć.